No i w końcu przyszła ta chwila na wyjęcie mojego peklowanego mięsa. Siateczką sobie przygniotłem, żeby mięso nie stykało się z powietrzem. Dobra, na boczek już nie będzie nam potrzebne. I wyciągamy mięsko. Mięsko oczywiście kupowane wyłącznie z polskich sklepów firmowych. Nie żadnych sieciówek. Wiadomo, robimy dla siebie. Nie na żaden handel, nie na sprzedaż. Tylko wyłącznie dla siebie i dla rodziny. Woda słoniutka. Wędliny nie zbutwiałe, nie zepsute. Takie albo i lepsze, jak je dopiero co wkładałem. Dobra. Za chwilę będę je zawijał w siatki. No i niech ociekają. A później przejdziemy do wędzenia. Peklowane tutaj w takim kamieniaku, w takiej beczułeczce kamiennej. Ona ma fajny kształt i dobrze się do tego nadaje. Jak na swoje potrzeby, po prostu miód malina. Dobra, mam tutaj jeszcze przyciśnięte w garku, bo wszystko nie weszło do tego kamieniaka. Ajajaj. Listeczek laurowy sobie pływa. I to nie jeden. Ojej, jaka piękna szyna. Dobra. No to do siatkowania. Na razie. Pokażę Wam zaraz, jak ja to robię. Kawałek rury PCV, ale może to być jakaś inna rurka. Byleby była czyściutka, wydezynfekowana. No i co? Naciągamy na nią po prostu siatkę kupioną w sklepie. Siatka też jest przeprana, wysuszona, także żywności nic nie grozi. Naciągamy na rurkę, stawiamy. Akurat jedną ręką trzymam teraz telefon, więc to troszkę będę się z tym musiał jakoś uporać, ale dam sobie radę. Bierzemy dorodny kawał szyneczki, wkładamy w rurę I proszę bardzo, szyneczka już jest założona. Teraz przyjdzie nam tylko tutaj związać szpagatem, a później nałożyć na drut wygięty i może już iść na obsuszanie, później do wędzarni na ociekanie, na suszenie i do wędzenia. Nic dodać, nic ująć. Mięso wygląda przepięknie. Dochodzi 16, a szynki się wędzą. Palenisko już się ładnie rozgrzało. Szynki są osuszone. Teraz już zaczęło palić się stabilnie, więc przystępuję do procesu wędzenia. Musiałem trochę rurę przedłużyć o jeden dłuższy kawałek. Z tego względu, że jak była na takie dwie małe, krótkie rurki podłączona do paleniska, to nie mogłem zapanować nad temperaturą. Cały czas się jak nie przegrzewało, to się schładzało za szybko. Nie mogłem zapanować nad temperaturą. Podnosiłem tutaj ten koc, ten worek jutowy, żeby zbić temperaturę. No to szybko się wychładzało, później znowu nakładałem, to znowu temperatura rosła w środku za szybko i nie można było zapanować. A teraz ustawiłem z tej odległości troszkę dalszej. No i cały czas jadę na 55 stopni. Jest stabilnie. Na pierwsze wcięcie ustawiam. Nieco zwalnia się proces palenia. A jak potrzeba, to o jeden w drugą stronę. A jak potrzeba, to po prostu przetwieram. Wtedy się robi większy ciąg powietrza, większy cuk i zaczyna się palić intensywniej. Dym jest mocny, akurat jak na te szyneczki. Aż mi tutaj po prostu <laughs> do gardła schodzi. Ej, kataru dostałem. Ale to z tego dymu tylko. Dzisiaj sobie jedną szynkę uparzymy. Oczywiście w garnku. Tutaj już szyneczka jest w środku. Włożyłem ją, gdy woda osiągnęła 75-80 stopni Celsjusza. Szynka waży tak około kilograma, więc zgodnie z przepisem książkowym trzeba ją parzyć około jednej godziny. Tutaj zainwestowałem w taki super termometr do parzenia, do wędzenia.
Ze znanego portalu internetowego. I mam tutaj takie oznaczenia. Widać świnkę narysowaną na tym wskaźniku i strzałka na 80. Więc dbam, żeby tutaj temperatura nie przekroczyła tych właśnie 84 stopni. Woda ma być gorąca, ale nie może wrzeć, nie może bulgotać. I tak właśnie tutaj jest. Do garnka wrzuciliśmy też liść angielski. Halo? Co do garnka wrzuciliśmy? Liść laurowy i ziele angielskie. Tutaj to wszystko sobie ładnie pływa. No i ładnie się parzy. Już 25 minut parzenia za nami. Tak, zaraz będziemy próbować szyneczkę, co? Będzie dobra, czy nie? O, właśnie. I tutaj ten <clears throat> wskaźnik temperatury przypiąłem właśnie na taką klamrę do garnka i na razie patrzę, zwracam uwagę na temperaturę wody, ale on ma taki szpikulec i jak będziemy już parzyć około godziny, to ten szpikulec wbije w najgrubszą część mięsa. I parzenie będzie zakończone wtedy, gdy w środku będzie temperatura szynki 70 stopni. To będzie wtedy prawidłowo uparzona szynka. Dobra godzinka minęła, więc to już jest ten moment, żeby umieścić ten piękny szpikulec w samym środku naszej szyneczki. Uwaga. I jedzie w środek. Dobra, tyle. Rośnie temperaturka na wskaźniku. No i w końcu mamy to. 70 stopni jest. Troszkę musieliśmy jeszcze poczekać i nieco podniosłem temperaturkę. I w końcu doszło. No trzeba brać oczywiście uwagę na niepoprawne wskazania. Może się ten termometr parę stopni mylić. Więc następnym razem jak będziemy to parzyć, to będę robił większą temperaturę wody niż 84 stopnie, tak jak tutaj było. Z parę stopni po prostu więcej, ale tak, żeby się nie zagotowała ani nie bulgotała. Już można na spokojnie nasz piękny szpikulec wyciągnąć z miąska. Proszę Pani, można już wyjmować. Pomoże Pani? Bardzo proszę teraz zanurzyć w wodzie. Wyjmuję ostrożnie, żeby się nie poparzyć. No tak.
Dobra, super.
Super.
Poszło bardzo dobrze.
Buty, buty.
Buty, buty, buty.
Tutaj mama. Tu. Takiego, takiego. Takiego, takiego ja. Takiego.
No ciekawe, co to będzie.
Ja pieta.
Wygląda bardzo ładnie. Oj, wygląda.
Ajajaj. Gorąco.
Silne.
Gorąco.
Zimne?
Silne, gorące. Nie patrzę. O, o. Tutaj trzymaj. Tu trzymaj, tu. Tutaj, tutaj, gadaj. Tu gadaj. Mama, gadaj.
Dmuchasz, żeby ostygło trochę, tak?
Cegła.
Dobra. To ja tutaj złapię.
Czekam. Tutaj trzymaj.
I to jest właśnie to.
Małego jest.
No, gorąco. Nie.
Wkładaj do buzi i próbuj. Pycha, o! Jak już ten paluszek jest w górze, to znaczy, że jest dobre. Jeszcze dam jej kawałek. Rewelacja. I soczyste. Ach, szarpiemy.
Musisz przesunąć.
Czyli po prostu kwintesencja.
Niam, niam.
Tutaj pusa.
Szyneczka udana. Jakie dobre, pokaż.
Jak jest szynka taty?
Cześć. Cześć.
Cześć.